Cześć kochani, witajcie na afirmacji dzisiejszej, a teraz tak intuicyjnie proszę, żebyś wybrał, żebyś wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, które dla Ciebie dzisiaj mam. To jest pierwsza talia, to jest druga talia, a zadanie dla Ciebie jest teraz takie, żebyś wybrał, żebyś wybrała talię dla siebie. Pierwsza, druga, oczywiście, jeśli potrzebujesz obu, to możesz wybrać dwie te talie, ale w tym momencie proszę, żebyś napisał, żebyś napisała w komentarzu, która talia dzisiaj jest Twoja. Pierwsza, druga, może pierwsza i druga, czemu nie? Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę pierwszą talię, to afirmacja dla Ciebie na dzisiaj będzie następująca. Już w tym momencie losuję ją dla Ciebie. Wszystkie moje związki są pełne harmonii. To jest e, afirmacja dla Ciebie, ale to nie wszystko. Proszę teraz posłuchaj dalej. Gdy tworzę w sercu i umyśle harmonię, odnajduję ją także w swoim życiu. Moje wnętrze tworzy moje środowisko zawsze. A więc sam zobacz, sama zobacz, jak, jak bardzo ważna w życiu jest harmonia. Jeśli będziesz miał, jeśli będziesz dążył, dążyła do spokoju, zrównoważenia, harmonii, jeśli odnajdziesz harmonię w sobie, no to twoje życie również będzie takie właśnie takie nacechowane harmonią, prawda? To jest bardzo, bardzo ważne, że to, co masz w sobie, będzie, ta, będzie tym, co będziesz widział, co będziesz widziała na zewnątrz. Dlatego odszukaj w sobie harmonii i naprawdę e, będzie to dla Ciebie najlepszy wybór. E, wspaniała, piękna afirmacja. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię, właśnie tę, no to już w tym momencie również dla Ciebie wyciągam taką afirmację. A afirmacja dla Ciebie na dzisiaj to: właśnie teraz projektuję swoje wspaniałe, radosne życie, którego pragnę i które jest moim prawem. No, kochani, właśnie o to chodzi w tej afirmacji. Ty masz prawo do tego, żeby działać, prawo do tego, żeby się starać, prawo do tego, żeby tworzyć swoje szczęśliwe życie. Nie czekaj na to, że ktoś zbuduje szczęście, twoje szczęśliwe życie, bo to możesz tylko i wyłącznie ty sam, ty sama. Zresztą powiem jeszcze więcej, to jest twój obowiązek, żeby no, tak działać w swoim życiu, żeby odczuwać pragnienie, żeby odczuwać szczęście, żeby odczuwać e, radość, szczęście, satysfakcję. To jest twój obowiązek, a tę afirmację warto jest mówić na głos codziennie, trzy razy dziennie, zapalić świecę właśnie w tej intencji. Prawda, że piękna? Niesamowita jest ta afirmacja dla Ciebie na dzisiaj. No i cóż, kochani, bardzo Wam dziękuję za wspólnie spędzony ze sobą czas. E, napisz w komentarzu, co sądzisz, co uważasz na temat tego czytania. Będzie mi bardzo miło, jeśli również udostępnisz tę afirmację u siebie na swoim profilu. No i cóż, bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam Ciebie gorąco na jutrzejszą afirmację, a na dziś pięknie dziękuję, życzę Ci wspaniałego dnia. Do zobaczenia jutro. Pa, pa!